Nieświadoma niczego studentka wprowadza się do starego domu, nie zdając sobie sprawy z tego, że w piwnicy mieszka zła istota, która chce przejąć kontrolę nad jej ciałem. Pewnego słonecznego popołudnia pokojówka wchodzi do rozległej, zacienionej rezydencji, aby rozpocząć dzień pracy. Wewnątrz kobieta woła swoich pracodawców i zastanawia się, dlaczego nikogo nie ma w domu. Kiedy wchodzi po schodach, pokojówka zauważa na nich krew, co skłania ją do ostrożnego wejścia do domu i zbadania, skąd się wzięła. Ku przerażeniu kobiety, na schodach prowadzących do piwnicy natrafia ona na pozbawione ubrania ciało zmarłego pracodawcy. Nieokreślony czas później Herman, pośrednik w handlu nieruchomościami, umieszcza przed rezydencją tabliczkę do wynajęcia. W końcu Diane, studentka studiów magisterskich, przybywa trzymając gazetę z reklamą domu, a pośrednik wita ją. Mężczyzna wyjaśnia, jakie to szczęście, że znalazła cały dom do wynajęcia za tak niską cenę. W środku Herman mówi, że rezydencja jest w pełni umeblowana, a wszystkie media działają. Kiedy odwraca się, by odejść, Diane pyta, czy się spieszy, więc zakłopotany mężczyzna mówi, że nie, ale musi opuścić dom, zanim zrobi się ciemno. Kobieta wręcza mu więc czek, a pośrednik udaje się w swoją stronę. Na zewnątrz Herman usuwa znak z podwórka. Później studentka zaczyna rozpakowywać swoje rzeczy, a kiedy umieszcza oprawiony obraz w salonie, widzi na ścianie portret barona de Sada. Z drwiną zauważa, że mężczyzna nie mieszka już w tym domu. W sypialni Diane wiesza szlafrok nocny w szafie, gdy nagle wybiega z krzykiem po tym, jak spada na nią czarna szata. Podnosi koszulę nocną, ale ku jej zaskoczeniu znajduje pod nią gigantycznego węża. Przerażona kobieta wybiega z pokoju, ale kiedy wraca kilka sekund później, węża nigdzie nie ma. Później odbiera telefon od swojego chłopaka, Jeffa, który pyta, czy nie potrzebuje pomocy przy rozpakowywaniu. Diane zapewnia mężczyznę, że poradzi sobie z tym zadaniem samodzielnie, więc obiecuje oddzwonić do niej później wieczorem, aby mogli porozmawiać. Po rozmowie doktorantka dzwoni do swojej starszej siostry, Sally, aby poinformować ją, że jej zdaniem przeprowadzka do rozbudowanego domu była słusznym posunięciem, ponieważ pozwoli jej to skoncentrować się na ukończeniu studiów. Sally zauważa, że jej siostra wydaje się być zadowolona ze swojej kariery i rodzącego się romansu. Diane śmieje się i mówi, że jej związek z Jeffem nie jest aż tak poważny. Przed zakończeniem rozmowy absolwentka zaprasza Sally i jej męża, Mike'a, do odwiedzenia jej kiedyś. W kuchni Diane bierze warzywa z lodówki, a gdy odwraca się plecami, karton z mlekiem zaczyna się poruszać. Kilka sekund później odbiera telefon od Jeffa, który upiera się, że chce się z nią zobaczyć. Rozkojarzona kobieta kontynuuje siekanie sałaty, nieświadoma tajemniczego czerwonego płynu wewnątrz warzywa. Mówi Jeffowi, że wciąż porządkuje swoje życie i że może do niej zadzwonić za kilka dni. Nie sprawdzając sałatki, Diane zjada widelcem skażoną sałatę. Tego wieczoru, gdy absolwentka studiuje w salonie, Jeff dzwoni, by ponownie zapytać, czy może się z nią zobaczyć, ale zirytowana kobieta kończy rozmowę.
Kiedy telefon dzwoni ponownie, Diane odbiera, ale zamiast swojego chłopaka słyszy piekielne warczenie na drugim końcu. Nagle na stoliku przed nią pojawia się diabelska plansza. Kobieta pyta, czego chce od niej tajemnicza istota, a ona odpowiada, że chce, aby do niej dołączyła. Kiedy mówi nie, plansza wskazuje tak, sugerując, że nie ma wyboru. Później tej nocy Diane nalewa sobie szklankę mleka, ale kiedy nie patrzy, karton z mlekiem porusza się. Kiedy ma wziąć łyk, złowieszczy śmiech ją przeraża. Tymczasem z portretu w salonie zaczyna wyciekać krew. W łóżku studentka rzuca się i obraca, śniąc o baronie Desadzie, który ogłasza, że będzie mieszkał w tym domu na zawsze. We śnie mężczyzna spada na balustradę drugiego piętra, a gdy ląduje, istota wchodzi przez usta śpiącej kobiety. Podczas gdy baron śmieje się maniakalnie w jej koszmarze, Diane krzyczy, budząc się z przerażającego snu. W tym samym czasie Mike rozmawia przez telefon z partnerami biznesowymi, gdy połączenie Diane zostaje przerwane. Kobieta błaga Sally, aby przyszła do domu, ponieważ miała dziwaczny sen, więc starsza siostra obiecuje, że ona i jej mąż będą tam za dwadzieścia minut. Po rozmowie Mike mówi, że ma lepsze rzeczy do roboty niż niańczenie szwagierki, ale jego żona stawia na swoim i nalega, by poszli. W domu nagle wyłącza się prąd, więc Diane udaje się do piwnicy, aby sprawdzić skrzynkę z bezpiecznikami. Gdy studentka naciska dźwignię, widzi w cieniu rogate stworzenie i wydaje mrożący krew w żyłach krzyk. Kilka minut później przybywają Sally i Mike, a mężczyzna nadal narzeka na potrzebującą i przesadną Diane. Ku zaskoczeniu pary, po otwarciu drzwi widzą, że absolwentka ma na sobie czarną koszulę nocną. Kiedy Sally pyta, co się z nią dzieje, Diane mówi, że nic się nie dzieje i że po prostu przestraszyła się głupiego snu. W salonie opętana kobieta podaje gościom drinki, a następnie zapala papierosa. Siostra pyta, kiedy zaczęła palić i pić, więc absolwentka wyjaśnia, że odmówiła sobie wielu życiowych przyjemności, koncentrując się na pracy. Sally zastanawia się, czy głód jest przyczyną dziwnego zachowania kobiety, więc proponuje jej przygotowanie guacamole w kuchni. Teraz, sam na sam ze swoim szwagrem, Diane siada obok mężczyzny, drażniąc go swoją kuszącą obecnością. Kiedy rozlewa drinka na spodnie, absolwentka natychmiast zdejmuje je z jego ciała i mówi, że może użyć jej szlafroka, podczas gdy spodnie są w pralce. W kuchni Sally wspomina o Jeffie i mówi, że brzmi jak odpowiedni mężczyzna dla jej siostry, ponieważ jest miły. Jednak opętana kobieta szydzi, stwierdzając, że nie ma żadnego pożytku z kogoś miłego. Kilka sekund później, ubrany w nocny szlafrok Diane, Mike wchodzi do pokoju i odbiera dzwoniący telefon. Po drugiej stronie pijany Jeff wyraża swoje głębokie pragnienie bycia z absolwentką, ale szybko kończy połączenie, gdy Mike pyta, kim jest. Chłopak dzwoni ponownie, ale kiedy szwagier mówi, że Diane nie może podejść do telefonu, ponieważ ma pełne usta, błędnie interpretuje to jako coś prymitywnego, w przeciwieństwie do tego, co faktycznie się dzieje, czyli Sally karmiącej siostrę jedzeniem. Później Diane trzęsie się przy kominku, co skłania jej siostrę do zapytania, czy chce rozpalić ogień. Opętana kobieta zgadza się i wspomina, że na podwórku jest drewno na opał i piła łańcuchowa.
Gdy Sally zbiera drewno na zewnątrz, studentka zaczyna ją gonić z elektryczną piłą łańcuchową. Na szczęście kobiecie kończy się przewód, a elektronarzędzie odłącza się od gniazdka. Wtedy pojawia się Jeff, a kiedy zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, uderza Diane, nokautując ją. Kilka minut później mężczyzna mówi, że przywiązał absolwentkę do jej łóżka i uważa, że powinni po prostu pozwolić jej spać po tym, co spowodowało dziwne zachowanie. Jego żona mówi więc, że umyje się pod prysznicem i zachęca mężczyznę, by dołączył do niej po sprawdzeniu jej siostry. Pod prysznicem baron dołącza do nieświadomej Sally, a kobieta myśli, że to jej mąż myje jej plecy. W sypialni Diane próbuje oszukać szwagra, by ją rozwiązał, uwodząc go. Gdy mają się pocałować, słyszą głośne pukanie do drzwi wejściowych. Mike otwiera drzwi, a Jeff pyta, dlaczego ma na sobie damski szlafrok. Zanim mężczyzna odpowiada, chłopak wdziera się do domu i wpada na Sally przy schodach. Jeff zakłada, że para wykonuje z Diane dorosłe czynności i nie chce słuchać ich wyjaśnień, że absolwentka nie zachowuje się jak ona. Podczas gdy mąż i żona są rozproszeni, mężczyzna biegnie do sypialni i zamyka za sobą drzwi. W środku znajduje swoją związaną dziewczynę i opowiada, jak po raz pierwszy spotkali się w bibliotece uniwersyteckiej. Kiedy zdejmuje knebel z jej ust, Diane mówi, że para upiła ją i znokautowała. Dziękuje swojemu chłopakowi za przybycie, a następnie prosi go, aby ją rozwiązał. Przez drzwi Mike spokojnie radzi Jeffowi, aby nie usuwał więzów, ponieważ uważa, że mają do czynienia z ciężką reakcją psychotyczną. Jednak mężczyzna odmawia posłuchania ich ostrzeżenia, a gdy rusza, by rozwiązać jej stopy, kobieta ujawnia swoją prawdziwą opętaną formę. Przerażony mężczyzna wybiega z pokoju i mówi Mike'owi i Sally, że wzywa księdza. W salonie trio oczekuje na przybycie duchownego. Kobieta widzi portret barona i mówi, że przyprawia ją o dreszcze, a jej mąż zakłada, że może to być były mieszkaniec domu. Kobieta wspomina o diabelskiej planszy i mówi, że jej siostra nigdy nie zajmowała się okultyzmem, więc posiadanie tego przedmiotu wydaje się nie mieć charakteru. Następnie zdają sobie sprawę, że Diane ostatnio nie hałasowała, a kiedy sprawdzają sypialnię, już jej tam nie ma. Mike uważa, że powinni wrócić do domu, ale Jeff argumentuje, że muszą znaleźć kobietę przed przybyciem księdza, ponieważ musi ona być obecna podczas egzorcyzmów. Trójka udaje się więc do ciemnej piwnicy, aby rozpocząć poszukiwania. Dwaj mężczyźni schodzą po schodach, pozostawiając Sally samą sobie. Bez wiedzy kobiety, zombie wyciąga rękę, by ją złapać, ale chybia o kilka centymetrów. Chwilę później widzi rękę i chwyta ją, ale kiedy zdaje sobie sprawę, że to zombie, krzyczy ze strachu i ucieka. W cieniu dwaj mężczyźni próbują złapać opętaną kobietę, ale w końcu złapali siebie nawzajem. Na szczęście pojawia się Sally i nokautuje siostrę patelnią. Ojciec McFerrin w końcu przybywa i widząc Diane, mówi, że widział już podobny przypadek. Wyjaśnia, że kiedy przejął parafię, usłyszał plotki o baronie de Sadzie, ostatnim członku jego szlachetnej europejskiej rodziny. Ksiądz twierdzi, że mężczyzna parał się okultyzmem i nekromancją, co doprowadziło do tajemniczych zgonów kilku osób. W końcu duchowny zbliża się do opętanej kobiety, a podczas krótkich przebłysków jasności Diane błaga go o pomoc.
Duch barona utrzymuje mocny uścisk na jej duszy, co skłania ojca McFerrina do przeciwdziałania złemu bytowi za pomocą wody święconej. Wierząc, że męka dobiegła końca, kapłan rozwiązuje Diane, mimo pełnych obaw próśb Majka, by tego nie robił. Jednak zdają sobie sprawę, że duch pozostaje w ciele absolwentki, a daremne próby duchownego użycia łaciny, aby go wypędzić, zamieniają Diane w psa. Zwierzę wbiega do piwnicy, więc grupa podąża za nim po schodach. W ciemnym pokoju są świadkami, jak baron Desat przejmuje kontrolę nad duszą kobiety, nakazując jej zamordowanie wszystkich w domu. Wkrótce opętana kobieta rozkazuje zombie terroryzować grupę. Przy drzwiach wejściowych ksiądz przyznaje, że sytuacja go przerasta, więc dzwoni do Connelly'ego. W wiadomości poczty głosowej podano inny numer telefonu, ale duchowny pomylił się i zadzwonił do lokalnej pizzerii. Tępy pracownik myśli, że ksiądz McFerrin składa zamówienie, więc zleca swojemu najmniej lubianemu współpracownikowi dostarczenie pizzy. Wkrótce Eddie, dostawca, przybywa na miejsce, a grupa myśli, że to egzorcysta, którego wezwali do pomocy. Zakłopotany Jeff zastanawia się, kto zamówił pizzę, a kiedy nikt nie płaci za zamówienie, Eddie nalega, aby uregulowali kwotę. Kiedy ksiądz otwiera jedno z pudełek, demoniczna ręka wyłania się i zgniata pizzę na twarzy mężczyzny. Duchowny zdaje sobie sprawę, że wybrał zły numer, więc dostawca oferuje mu serwetki w kuchni. W kuchni Eddie znajduje w jednej z szafek magazyn dla dorosłych i chowa go pod koszulą. W międzyczasie ojciec McFerrin wyjaśnia, że są ostatnią obroną przed wielkim planem barona Desada, który chce rozpętać piekło na ziemi. Jeff otwiera frontowe drzwi, aby sprawdzić, czy mogą uciec, ale zbliżające się zombie oznaczają, że są uwięzieni w środku. Aby pozostali mogli zachować siły na zbliżającą się bitwę z baronem, ksiądz mówi, że wyjdzie przez drzwi i zajmie się zombie najlepiej jak potrafi. Kiedy woda święcona nie działa, zapala zapałkę, mając nadzieję, że to przestraszy stwory. Jednak to również zawodzi, więc w ostateczności mężczyzna odwraca uwagę i zaprzyjaźnia się z nieumarłym trio. W środku sali zabiera zrozpaczonego chłopaka do salonu, zostawiając Majka i Ediego przy drzwiach wejściowych. Mężczyzna obmyśla nikczemny plan poświęcenia dostawcy, więc mówi, że osoba, która zamówiła pizzę, jest w piwnicy. W zacienionym pokoju Eddie wpada na opętaną kobietę, a jej piękno szybko go oczarowuje. Diane mówi, że może zabrać go do mężczyzny, którego szuka, więc dostawca podąża za nią. W końcu sali dowiaduje się, że jej mąż wysłał Ediego do piwnicy, więc trio schodzi po schodach, by go szukać. W międzyczasie dostawca staje twarzą w twarz z rogatą postacią barona Desada. Potwór mówi, że chociaż Eddie jest mężczyzną, będzie musiał wystarczyć jako czysta ofiara i nokautuje go. Ponieważ są odpowiedzialni za narażenie życia Ediego, Jeff mówi przerażonemu Mike'owi, że muszą uratować dostawcę. W tym samym czasie ojciec McFerrin kontynuuje odwracanie uwagi zombie, wykonując sztuczki karciane. W piwnicy baron mówi Diane, że stanie się niezwyciężony, pijąc czystą krew ofiary i razem będą mogli podbić świat. Podczas gdy baron i opętana kobieta są rozproszeni, trio po cichu zakrada się i przenosi nieprzytomnego mężczyznę z powrotem do salonu.
Sally udaje się do kuchni, aby przygotować okład z lodu, a Jeff idzie na górę, aby znaleźć sole zapachowe, pozostawiając Mike'a samego z Eddiem. Nie wiedząc o tym, Diane zakrada się od tyłu, nokautuje go i z rezygnacją mówi, że będzie musiał zrobić za ofiarę. Kiedy Sally i Jeff wracają, zdają sobie sprawę, że opętana kobieta i baron schwytali Mike'a. W piwnicy potwór upomina Diane za to, że nie udało jej się odzyskać czystej kobiety, więc absolwentka zapewnia go, że może to zadziałać. Podchodzi do związanego Mike'a, aby nałożyć makijaż na jego twarz, a następnie namaszcza go perfumami zgodnie z rozkazami barona. Desat mówi kobiecie, że musi wyciąć serce Mike'a, więc przygotowuje ofiarę, odsłaniając jego klatkę piersiową. Stworzenie z ekscytacją mówi, że po ostatecznej ofierze będzie miał życie wieczne. Wkrótce baron rozpoczyna rytuał, czytając z Nekronomikonu. Tymczasem Diane zabiera Ediego do salonu, gdzie masuje mu stopy, podczas gdy on recytuje bułgarską poezję. Później stwór przygotowuje się do wycięcia serca Mike'a, składając ofiarę mrocznemu władcy. Aby powstrzymać rytuał, Jeff uderza barona fajką, by odwrócić jego uwagę. Następnie, gdy Sally próbuje rozwiązać męża, Diane ją powstrzymuje. Jeff próbuje powalić Desada, ale baron obezwładnia go i powala na ziemię. Gdy potwór unosi ostrze nad Mike'iem, Jeff wylewa wodę na podłogę i używa odsłoniętego drutu, by porazić demona prądem. Gdy baron eksploduje, jego duch ulatnia się z ust Diane, ostatecznie uwalniając kobietę. Podczas gdy szczątki nikczemnego potwora płoną, on przysięga, że wróci, by dokonać zemsty. Na zewnątrz ksiądz śpiewa zombie do snu irlandzką kołysankę. Ostatecznie Sally i Mike udają się do domu, podczas gdy Jeff i Diane w końcu dzielą się pocałunkiem i wracają do domu. Kilka dni później Eddie zarządza pizzerią, w której zombie są jego pracownikami. Po otrzymaniu zamówienia na pizzę z bułgarską głową, Herman wkłada ciasto z głową Desada do pieca.